Ja jestem Wojtek Akcja 2. Siemanko. Dzisiaj pokażę wam raz, dwa, trzy, cztery, top 5 najlepszych serwerów Bedwars moim zdaniem. A więc ja już oczywiście, jeśli wam się spodoba, to zostawiajcie subskrypcję razem z dzwoneczkiem powiadomień. I oczywiście nie obraziłbym się, jakbyście również tutaj dali łapeczkę w górę. Jeśli dobijemy 10 łapek w górę pod specjalem na 30 subskrypcji, gdzie pokazuję wam mojego teksturpaka. O, tutaj mam go. Tak on się prezentuje, hop. On jest na wersji 1.21, co nie oznacza, że na innych będzie działać. Ja na przykład jestem na 1.19.4 i bez problemu mi wszystko działa. A więc ja już nie przedłużam i lecimy do odcinka. Zapraszam. A więc na miejscu pierwszym znajduje się serwerek Hypixel.net. Muszę to pochwalić, bo mają autorskie mapy, to po pierwsze. Są naprawdę szybciuteńkie OP generatory. Hitting test też nie jest jakiś super, jak widzicie. No ale niestety ja nie jestem dobry w Bedwarsy, więc od razu zginąłem. Niestety mogą ci dać dosyć dużą przykopy na tym serwerze, więc nie polecam wam się uczyć grania na tym serwerze w Bedwarsy. Jeśli chcecie sobie po prostu pograć i jesteście już nieźli w Bedwarsy, to jak najbardziej serwer polecam. Nie wiem, czy działają tutaj Fireball Jumpy. TNT Jumpy działają na pewno, ale Fireball Jumpy nie wiem. W ogóle dalekie mapy są. Znaczy nie aż tak dalekie, ale wiecie, dla kogoś, kto nie umie z szybkiego speed bridge'a, to może być uciążliwe trochę taka mapa. Czasem mi cofało bloki poza odcinkami. Nie wiem jak to, może coś wprowadzili, jakąś aktualizację, która cofanie bloków. No nadal tak się czuję, jak nie na Kokscrafcie na przykład. Aha, i wełny mi zabrakło, no i spadłem. You dead. Też nie ma tutaj wszystko, nie jest tutaj wszystko przetłumaczone na polski. Nie, na niektórych mapach są szybsze generatory, na niektórych wolniejsze, więc nie można się przyzwyczaić, że o, będzie szybki generator, że będzie ekstra. Tylko no, trzeba poczekać chwilkę na niektórych mapkach, a na niektórych są te generatory po prostu szybsze.
Uuu, ale się pięknie dojedziemy tego biednego. Jeszcze czego. Jak widzicie, przed chwilą mi też dość mocno zlagowało, ale czasem trzeba się starać, żeby wygrać grę, czasem nie. Halo? No nie! Zegar mnie też bardzo denerwuje, bo czasem mi się go klika. Nie wiem czemu czasem go klikam. No i tak to mnie dość denerwuje. Jak widzicie, są też małe lagi. Nie wiem, jak to jest na innych trybach, bo nie grałem. Na Bedwarsach są lagi, może nie jakieś duże, ale na pewno nie są jakieś super małe te lagi. W ogóle tego... On w ogóle chyba z bazy nie chce wyjść. Fireball! Czy cię główka nie boli? Teraz Fireball Jumpa trzeba wykonać i akurat sprawdzimy, czy działają. Oczywiście nie mogło mi starczyć na Fireballa. Na przykład na tej mapie naprawdę wolne są te generatory. Czemu tak wolno? Przecież to już nawet na ACMC są szybsze. Gdzie ty? Ej, tu jesteś, skubaniec jeden. Tak, chcesz się ze mną bawić? To ja ci dam dopiero zabawę. Ale że tak chamsko? Jak widzicie, naprawdę, naprawdę było okropnie. Takie lagi. Nie wiem, czy to przez mój komputer, czy to przez serwer, ale jak myślę, to pewnie przez serwer, bo nie wiem czemu. Laguje ten serwer. Może po prostu tak powiem, żeby wam go nie smaczyć. Szybko nie mogę kupować niestety, bo jak widzicie, laguje. Bardzo laguje. I dlatego szybko się nie da kupować, tak jak na przykład na moim ulubionym serwereczku, czyli na Kokscrafcie. Czemu on tu nadal jest? Czemu on tu nadal jest? Czemu ty nie dednąłeś, co? Gdzie? Nie gadajcie. Czemu lagi, no? No co to jeby? Co to było, no?
No nie, jak zwykle 3 złote, nie starczy mi. Czasu mi nie starczy. No halo! Halo! Hypixel! Nie wiem, kto wpadł na pomysł, żeby taką okropną maszynę... <gasps> Co to jest? Co to za lagi? Dobra, nie wiem, może jakąś nową edycję Bedwarsów wstawili z lagami. Nie! Oż ty szczylu jeden! No kurde! Czemu ja się z nim tak długo biję? No nie! Nie starczyło mi na bloki. 32. Może starczył. Ile ja się już z nim klepię? Dobra, nie wiem. No. Bedwarsy na Hypixel.net. Nie, pamiętajcie, nie PL, bo na PL prawie nikt nie gra. Ale go pięknie... Nie! Dlaczego no? Gdzie ty? Gdzie ty jesteś? Co tu się dzieje? Halo? Ty jesteś tutaj? Czemu ja mogę tutaj to niszczyć? Co tu? Co tu się odwaliło? Co tu się dzieje? Czemu ja tak długo spadam? Co jest? Widzieliście to? Te bedwarsy rozłączono. Pięknie. Dobra, kolejny serwer. Kolejnym serwerem był Mineplay.pl. Niestety nie mogłem go wam pokazać, ponieważ też on laguje bardzo, ale za to są kozackie Fireball Jumpy i TNT Jump. Kolejnym serwerkiem na naszej liście jest Craftplay.pl i tu muszę pochwalić serwerek, bo naprawdę dobrze zrobiony. Nie ma Fireball Jumpów, ale są TNT Jumpy naprawdę spoko. Z tego serwer słynie. Czemu mi tak słabo wybiło? O, jak widzicie, szybko można się dostać na arenkę. Cyk, pyk, solo. Sporo oczy.
Sporo osób gra przez te właśnie kozackie TNT jumpy. Fireball jumpów niestety z tego co wiem nie ma. Można wybrać sobie drużynę, to mi się akurat podoba, bo mogę wybrać na przykład ze swoim ulubionym kolorem wełny. Ja wezmę czerwoną. A czemu by nie? Czas oczekiwania jest krótki. Sam na Craftplayu przez naprawdę długi czas grałem. Niestety nie ma autorskich map. Mapy są właśnie podebrane mapy są podebrane z Hypixela. Nie przekonuje mnie to do grania na tym serwerku. Jeśli jesteście wczesnymi graczami Bedwars, to jak najbardziej serwerek polecam. TNT Jumpy oczywiście, jak już mówiłem, są. Teksturpaki działają bez zarzutu. Szybko dropi żelazo i złoto, to jest najważniejsze chyba. Halo! No co to za lagi? Dobra, kolejny serwerek, dobra? A więc na drugim miejscu znajduje się serwer Acmc.pl. Moim zdaniem to jest spoko serwer. Można na nim grać. Nie wiem, czy są fireball jumpy. TNT jumpy są. Może nie są jakieś ekstra, ale są. Dobrze zrobiony serwerek. Niestety nie gra tak dużo graczy jak na, powiedzmy, Craftplayu. Dlaczego umieściłem go na tym miejscu? Ponieważ serwerek laguje. Serwerek naprawdę laguje, jeśli widzieliście w odcinkach, gdy największa porażka na Bedwars. Mapy są autorskie, to jest chyba najważniejsza. Mi się podobają tak średniawo. Nie można stąd wyjść, nie można się porozglądać po mapie. Znaczy, moi koledzy mówią, że można, ale ja nie umiem. Na Kokscrafcie jest lepiej, bo można się porozglądać po mapach. Generatory są bardzo wolne, naprawdę bardzo wolne. Drobi po dwa. Nie jest to jakieś zadowalające. Nie grają to jacyś super ludzie, ale też nie tacy jak powiedzmy na jakimś Mineplayu, którzy dosłownie sami spadają do Voida.
Nie mam pojęcia, dlaczego mi dzisiaj tak laguje. Tam jest czerwony. Czerwonych w ogóle nie ma. Nie mieć biało. Bieli są. W tych mapach naprawdę ciężko się zorientować. Akurat teraz przy Speedbridge'u mi nie laguje. Pewnie dlatego, że nagrywam odcinek. Żadnych bloków nie cofa. No właśnie. Niestety teraz mi cofnęło bloki. No halo! Jak widzicie, laguje. Mocno laguje. No ile kurde można spadać, no? Nie wiem, czy to mój komputer tak laguje? Czy jeszcze coś innego? Aha! Dopiero teraz zginąłem? Upłynął limit czasu. Jeszcze czego? Że internetu nie mam. Strzał w dziesiątkę normalnie. Strzał w dziesiątkę. Oczywiście to mój internet ekstra musiał mi zlagować. Bo skoro mam bezprzewodowy, to będzie mi trochę rozłączać, nie? No ale szczerze mówiąc, nie gra się na tym serwerku jakoś bardzo źle, więc jeśli marzycie o jakimś fajnym serwerku i nie chcecie, żeby był on jakiś ekstra, ale chcecie w miarę fajnie pograć, to jak najbardziej serwerek polecam. Zobaczymy w ogóle, czy działają Fireball Jumpy. Zobaczymy na taki krótki dystans dość. Okej, myślę, że takie coś wystarczy. Hop, rozpędzę się i... Aha! Aha! Żółty się w ogóle do mnie buduje. Jeszcze powiedzcie, że mi łóżko zniszczy. A nie, to jakiś morsko-zielony? To morski. No co to jest za strefa? No co to za hity? Dobra, pora odpalić Butterfly Clicka.
Uciekam! Kurde! No nie gra się tutaj źle, a my przechodzimy do miejsca pierwszego, na którym umieściłem serwer Kokscraft.pl. Jest to rewelacyjny serwer Bed Wars. Kozackie TNT jumpy, kozackie Fireball jumpy. Naprawdę daleko wybijają. Czas TNT to około 4-5 sekund, więc jak najbardziej sztos. Fireball Jump działają wyśmienicie. Na szóstym sezonie działały średnio, teraz działają naprawdę, naprawdę sztos. Mapy są oczywiście wszystkie moim zdaniem autorskie. Bardzo szybkie generatorki. Nie ma pay to win serwera, to jest najważniejsze chyba moim zdaniem, że właściciele Kokscrafta nie lecą aż tak bardzo na tą kasę i że nie trzeba wydawać 200 zł, żeby można było na nim sobie spoko pograć. Fireball Jumpy działają naprawdę, naprawdę sztos. Zaraz sobie je zresztą przetestujemy. Tylko podjedziemy tego biednego różowego, który zabudowuje sobie endstone'em. No nie, no! <laughs> Chciałem sztuczkę zrobić. Szkoda, że nie umiem takiego szybkiego 4 klika. Znaczy umiem, ale chodzi mi tylko do tego nabiciu. Okej. No nie, złą rzecz kupiłem. Okej. Tak samo jak na ACMC, jak kupujemy i trzymamy w ręku Fireballa. O, ty nawet nie wiesz, w co się pakujesz, gościu. Nie! Dlaczego? Teraz na mnie idzie na pewno. No, już mi łóżko zniszczył chyba. No jasne, że... Nie? Ty, jak on spadł? Wow, ale lag był. Nie, 1 HP! Dobra, teraz go nawet z drewnianego miecza dobijemy. Mam nadzieję. Jak to ja łóżka nie miałem? Miałem łóżko! Ja cię kręcę!
No i to by było na tyle. Oczywiście jeśli odcineczek Wam się spodoba, standardowo subskrypcja z dzwoneczkiem. Jeśli chcecie, żebym zrobił drugą taką listę, to musimy wbić 5 łapek w górę, a my już bez zbędnego już zakończenia, <laughs> bez długiego zakończenia i siema!